Zlagowało mi.
Dobra, easy, udało się.
Ej, weź jeszcze raz przycisk postaw, bo...
By teraz skakać tylko.
A, dobra, czekaj, mam go jednak.
Nie, jeszcze kurwa nie mam przycisków, w dupie was mam.
Mam. Mam, jest, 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 pojawił się. No.
Można sobie jeszcze poćwiczyć?
Nie kurwa.
Nie można, bo są...
No nie no, jak na górę tam wejdziesz, to proszę, nie?
Proponuję wyciąć tą trawę morską.
Nie kurwa, co jeszcze, co jeszcze? To już? Ogarnąłeś wszystko? Możemy startować? Czy mam cię
Jeszcze nie.
Halo, halo.
pobić na śmierć? Macie kurwa stać tutaj, okej?
No okej.
Okej, jak ktoś stąd zejdzie, to dostaje tym mieczem.
A to czekaj. Nie, czekaj, czekaj.
Patrz.
Ła, ła, czemu ja?
Niestety nie mam Optifine'a.
Okej.
Nie trafi.
Chujowo. Dziękuję, 0 punktów.
<laughs>
<laughs>
Rzucane, proszę bardzo, mogę prezentować.
-0.
Nie uda mu się. O, pa, udało mu się.
Kurwa.
<laughs>
Ja mam dwa?
Ej, tam jest slime. Ej, dawajcie zabijemy slime'a.
Chuja, jak ktoś go zabije.
<laughs>
Slime!
Ej, czemu mnie spycha?
To zejdzie z platformy, daje
<laughs>
Ale oni mnie spychają, oni mnie spychają.
mieczem.
Ej, mam dwa serca, mam dwa serca, nie bij.
Rączki do góry.
No to zajebie.
A ja mam ćwiartkę, ja mam ćwiartkę. Nie. Ej, krzak.
Co tam?
Jeszcze nie skacz.
Patrz tu. <laughs> Siema.
Ej, co wy tu robicie?
Ja idę trenować śmigło. <laughs>
Ja zaraz włączę keep inventory i nie wiem, co jest tam.
Nie, proszę, proszę, Arminie.
<laughs>
Koniec, jeszcze raz coś koszy też naprawdę, kurwa, koniec zawodów, wszyscy dostają bana.
Grzyby, grzyby tu są.
Kurwa, nie, wypierdalasz z konkursu. Nara.
Ja będę walił wyrzucane wiadro.
Krzak, wyrzucane wiadro, proszę, zaczynaj.
Wyrzucane.
Ej, co?
Halo!
Easy.
Ej, lecę, uwaga, lecę.
Halo, miał drugie wiadro.
Ej, on
Jakie drugie
Miał
miał drugie
wiadro?
drugie wiadro.
wiadro.
Jedno mam przecież.
Miał drugie wiadro.
Jedno mam. Chcesz zobaczyć, admin?
Okej?
<laughs> Chłopco miał drugie wiadro. No nie i mnie Żydzie jeden.
<laughs>
To przyjemne dla uszu, proszę.
A można zrobić wiadro bez wiadra?
Nie, ale może się zamknąć. Krzak ma dyskwalifikację.
Ustawione. No jak dyskwalifikacja? Dobrze było. Nie trafi.
Ja pierdolę, dobra.
Dobra. To nie ja, to ja jestem.
Zygi 0, Bisul 0, Arbuz 2, Kusio 0, Krzak dyskwalifikacja, Krzak 0.
Ja mam jeden.
Ale są warunki do dupy.
No dyskwalifikacja, jak się szukałeś.
Ale oszukany.
Halo.
Dobra, to może dam ci 0. Za tamtą rundę mnie oszukałeś.
Nie, jeden. Albo pół.
No to kurwa. Nie, ja tutaj jestem szefem, ja daję wam nagrody.
No dobra.
O, siema, biedaki.
Dobra. Teraz skaczę jeszcze raz Zygi, bo on jest pierwszy w tabeli, wtedy nie mógł.
Ała, no.
A co można zrobić na więcej niż 2 punkty?
Na razie nic.
O, sorry panowie.
W tej rundzie nic.
Właśnie. Aha.
I to można drugi raz rzucane? Czy jak?
Nie.
Tak, teraz maturę. Dobra, Oskar, halo, halo.
Możesz sobie iść.
Weźmie się?
Halo.
Rozla.
Co się śmiejesz
Weźmie się?
Ej,
ze mnie?
Ja wezmę.
ja się nie śmieję z ciebie, tylko z Żygiego.
Dobra.
Ha, Żygi, beka z siebie.
Nie, Kusio, jeden punkt.
<laughs>
Tepa mnie, kurde. Tak skaczesz.
Kaski na plecy.
Okej, to ja wyrzucane i 720.
Arbuz. Starym na plecach.
<laughs>
Coś ci kurwa nie wierzę.
Ej, arbuz.
Dobra, ale będzie spektatował, poczekaj.
Arbuz. Weź mi ten, powiedz swój mikrofon. Bo twój jest drogi.
No potem zobacz.
Podaj. Halo.
Dobra, dawaj.
Już mogę?
Wiesz.
Jaki masz mikrofon?
Kusio zrobił rzucane? No, bo to są dwa.
Dobra, czekaj, muszę wymierzyć.
Ej, Dnider.
Rzucił.
Jaki masz mikrofon?
Złapał.
Nie wiem, chuj wie.
Nie! Na zły slot!
Slime.
Zły slot
Slime.
Za trudna jest ta.
miałem na złym slocie. Ej, to dawajcie skoczcie i podczas skoku wyrzućcie wiadro dopiero.
Ty...
Ej, to mam. To ten.
Nie, tego się nie da zrobić.
Jak się nie da?
Nie da się tak zrobić. Ej, mam pytanie,
Da się.
No mówię ci jak...
możesz
Ja zrobię obrót o 5000 stopni i skoczę do wody.
<laughs>
Dobra.
No Mike.
Nie wyszło ci netto.
Dobra.
Poczekajcie chwilę.
No.
Ej, weź deszcz usuń, proszę.
A nie.
To nie moja wina.
Ale ty, ale na serio, u mnie, ja
Dobra.
No i trudno.
muszę sobie render distance zwiększyć.
Dyskwalifikacja.
Ale nie, bo przez ten deszcz nic nie widać z góry.
Dyskwalifikacja, cicho bądź. Teraz ja, poproszę TP.
Dobra, ale ma coś innego zrobić, bo...
No dobra, ale możesz deszcz sklirować przynajmniej, bo ja
Nie, nie może. Teraz ja jestem.
Mogę,
widzę.
Ja miałem zły
oczywiście.
No, Żygi!
slot i co?
Zachowujesz normalnie akurat, to ci mogę dawać.
Życie.
Nie bij mnie, proszę cię.
Minusowe punkty za to.
Ty.
Admin, umówmy się tak, że jak mi się uda, to wygrywam wszystko.
A co chcesz zrobić?
Może spadam na craftingi.
Nie mówiłem ci. Nie, bo oni mają...
Chcę dupę pokazać żywo.
Arbuz ma 5,5 punkta, a Kusio ma 6.
A ja mam 6.
No proszę cię.
Ej,
Mogę
Ale zobacz, ale patrz, ja robię tak.
co mogę zrobić? Ej.
Skaczę ze stawiam slime blocka na craftingach, muszę postawić shiftem, ale spadając na slime blocka muszę puścić shifta, żeby nie dostać obrażeń.
A, że Chcę dogrywkę z Kusiem, tylko
I potem robię wiadro na craftingi.
No to o trzecie miejsce wtedy walczysz.
Ej, co mogę?
Okej.
Ja?
Ej, to weźcie tam ten piasek i w ogóle.
Nie, tak.
MSG mi pisz, Arbuz, bo ja nie słyszę za bardzo.
Okej. Skaczę.
Tak ci kurwa nie wyjdzie.
Dobra.
Ha. Jak będzie skakał, co chcesz zrobić?
Chcę dupę pokazać i spodnie wciągnąć i zawalić wiadro.
A tepniesz mnie tam?
Ale wiesz, że spodnia, bo klatkę, dobra? Dobra, w dupie to mam, idę spać do wyra.
Jesteś ostatni. Dobra, tak. Kusio pierwsze miejsce, potem Arbuz, potem Fiszu.
Ja chcę dogrywkę, ale on powtarzał. Ja chcę dogrywkę.
I potem ja.
Trzecie.
Ale to nie dzisiaj, kurwa, bo i potrzebuję jeszcze trzech adminów, bo ty miałeś mało punkt, miałeś jeden punkt, gościu, i tak wygrałeś.
Kozak. No.
No bo mi nie uznałeś, admin oszuście.
Haj!
No co, jak mam ci uznać, jak oszukałeś mnie?
Ja oszukałem.
Przecież się nie zakwalifikowałem.
A tamten kasztan mówi, że deszcz mam, coś tam, a jak ja miałem na złym slocie, to mi nie dałeś powtórzyć.
No to jest kłamstwo.
No dobra, ale to, że ma słabego peceta nie zależy od niego.
Dobra, cicho, bo i tak mamy na plus jesteśmy.
No ale nie, no
Najlepsze jest to, że i tak wszystkie wygrane idą do naszej drużyny.
Zależy.
chodzi o to, że ja teraz mam tego Forge'a i ja nie mam gammy, przez to ja nie widzę, co się dzieje na dole, a ja skakałem na slime'a.
Nie mam gamy.
No i dobrze gada właśnie, i potem on mnie nie oszukał.
A ja nie mam Optifine'a, przez to nie widziałem, który mam slot, bo mam na Optifine mocniejsze ten i bez Optifine'a słabo widzę sloty i nie wiedziałem, który mam slot i dlatego mi się nie udało.
Ja też nie użyłam Optifine'a.
O!
No tak byś tak powiedział, to bym ci może pozwolił.
Ja zaraz rzucę.
No bo nie wiedziałem, że pozwolisz innym pozwalać.
Ale to jest kłamstwo. Fajnie tak nie działa.
Tak.
Fajnie tak nie działa.
Dobra, no co chcesz, dobra, dam ci coś, co chcesz? Coś małego, jakiś kurwa upominek.
Jednego diamenta.
Koronę.
Innego diamenta to jest dużo. Dam ci 6 szans.
No to koronę, daj mi koronę, ale taką jakąś zenchantowaną na Protection 1.
Korony. A Protection 1.
Mhm.
Już Prot 1 to ja mam nawet.
Cicho bądź. Ale tylko ja mogę nosić koronę.
Ja mam, ale ja mam, nie no, ja mam takich dużo właśnie w magazynie. Chyba 4 ten z Prot 1.
No to daj mi Prot 2.
Spawn tam.
Dobra. Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Tepnę się do ciebie. Proszę, kurwa. A potem muszę zmienić nazwę.
Nawet jej nie będę używał, powieszę sobie na ścianie.
Czekajcie chwilę, panowie. Kurde.
Ej, kopcie kowadło, kopcie kowadło, kopcie kowadło.
No spróbujcie, dostaniecie kika, a potem was kopię.
Tylko że trzeba mieć kilof, żeby <laughs> mieć kowadło, więc tak trochę.
No ja przy sobie nie mam akurat, mam tylko wiadro.
Piorun walnął w szkieleta, co jest?
Kurde, ale się dymi.
Ale się dymi.
Kuchnia mi się pali.
Gdzie jest to urodzenie? Dobra, tak dam tyle. Gdzie ty jesteś?
Tutaj?
Proszę. Nie miałem pomysłu, więc... A w ogóle jak się robi pochylony tekst, pamiętasz?
Nie wiem. Ej, gdzie jest ta korona?
Nie wiem, ja nie wiem.
No wrzuciłem ją.
A, tutaj.
Dobra, wróciłem, panowie.
O, tam jest na dole.
Korona zwana.
Halo? Co wy robicie?
<laughs> Unbreaking 3, pokrzam.
Koronują nas.